Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na top listę, tak, kolejna top lista, ale tym razem to Wy ją stworzyliście. Wasze ulubione gry planszowe miesiąca listopada. Najwyższa pora <laughs> nagrać dla Was ten odcinek. Miał być nagrywany z gośćmi, ale trochę rzeczywistość zweryfikowała moje plany, a więc aby nie czekać do stycznia, nagrywam go sama, choć mam nadzieję, że następnym razem już będę w nieco szerszym gronie opowiadała o Waszych wyborach, czyli grach, które najczęściej trafiały na Wasz stół, są Waszymi ulubionymi. I przypominam, że oczywiście na ulubioną planszówkę grudnia w ramach plebiscytu Gra Miesiąca Grudnia już możecie głosować. Każdy z Was ma, może oddać jeden głos, dając sobie trochę szansę na wygraną. W każdym odcinku bowiem przewidziane są nagrody i dzisiaj również, już wcześniej zapowiadałam, że będzie to taki zestaw Warhammera ufundowany przez sklep grafok kropka p l i ktoś z Was go zdobędzie, a drugą nagrodą jest planszówka ufundowana przez wydawnictwo Albi. Wyświetla się Wam właśnie na ekranie. Jak ją zdobyć? No to już pewnie wiecie, że należy zajrzeć do opisu i tam również znajdziecie, moi drodzy, wyniki konkursów, które odbywały się w każdym odcinku mojej top listy, bo moja top lista już jest zakończona, zachęcam do obejrzenia. I tak będzie w każdym kolejnym miesiącu, kiedy będę nagrywać dla Was grę miesiąca. Wszelkie wyniki znajdziecie właśnie tutaj. No i tutaj znajdziecie również wyniki, jaka jest ulubiona Wasza planszówka, ale opowiem dzisiaj o dziesięciu. Moi drodzy, jak każdą szanującą się top listę, zaczynamy oczywiście od miejsca ostatniego. Dzisiaj będzie to miejsce dziesiąte i w ogóle się nie dziwię, że ta gra znajduje się w Waszym rankingu, bo w moim również się znajduje, tylko u mnie jest troszeczkę wyżej, tak jakby lubię ją bardziej, nie wiem, ale fajnie, że w nią gracie. I chodzi o E O S End, jak widzicie, mam je wszystkie i Wieczną Wojnę, i dodatki. I tak naprawdę w E O S End, czyli karcianej grze, będziemy starali się pokonać przebrzydłe Nemezis, czyli potwory w tej grze, które potrafią nas zaskoczyć, podobnie jak zresztą zaskakująca bywa kolejność tury, bo nigdy nie wiadomo, czy aktywuje się Nemezis, czy może my zdążymy i zdołamy coś im zrobić, w zależności od naszych wyborów, jakie to będzie Nemezis. To, co ja lubię i przypuszczam, że Wy również, skoro ta karcianka trafia na Wasz stół i w nią gracie, przynajmniej tak było w listopadzie bardzo często, podoba mi się to układanie kart, to planowanie i myślenie o tym, że jaką kartę zagram, w jakiej konkretnie kolejności, to potem tak naprawdę odwracając mój deck, ona do mnie wróci, a więc no, jak ja sobie to ułożę, tak potem będę miała tego efekt. Nie dziwię się, że ta karciana gra trafiała w listopadzie na mm, Wasze stoły, a zatem otwiera dzisiejszy ranking i za chwilę przekonamy się, jaka planszówka znajduje się dalej i też po nią sięgnę, bo jest to jedna z moich ulubionych serii, natomiast akurat w nią jeszcze, podobnie jak w dodatki do E O S Enda, nie zdążyłam zagrać, schodzimy <laughs> oczko niżej, czyli seria Zachodniego Królestwa.
Tak naprawdę gracie w wicehrabiów, bo wcale nie są to ani architekci, ani paladyni, tylko właśnie wicehrabiowie. Ja, jak już powiedziałam, nie zdążyłam jeszcze po nią sięgnąć, natomiast ciekawi mnie, przyznaję, ta okrągła, duża plansza i e, mm, taka zapowiedź poruszania się tym tytułowym wicehrabią na koniku, który będzie podróżował po królestwie. Oczywiście zbieramy tutaj punkty zwycięstwa, podobnie jak w architektach, podobnie jak w paladynach, na bardzo wiele różnych sposobów. E, więc cieszę się, że już sięgnęliście po wicehrabiów. Ja jeszcze nie zdążyłam, ale mam zamiar nadrobić to w te święta i pójść waszym przykładem, czyli trafi na pewno na mój stół niebawem ta planszówka. Takim oto sposobem, moi drodzy, przechodzimy do kolejnego waszego wyboru, czyli miejsca ósmego, a więc wicehrabiowe mogą sobie trochę odpocząć i tym razem nie sięgnę po, po to pudełko i tę planszówkę, bo jej nie posiadam, choć grałam. Natomiast wasz wybór i gra, która znajduje się na ósmym miejscu, to planszówka, która mnie osobiście kojarzy się z takim połączeniem jak choćby w Lords of Hellas, gdzie mamy starożytną mitologię, która łączy się z kosmicznymi najeźdźcami. To tutaj mamy również alternatywną rzeczywistość tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i tytułowa kosa dzierżona przez tego chłopa, który wycina zboże na polu, i konna kawaleria łączy się i miesza się z mechanicznymi mechami. Dość dziwne połączenie na pierwszy rzut oka, ale w planszówkach to wszystko jest możliwe, a więc już każdy, kto głosował i gra w nią, często wie, że chodzi o Scythe. Planszówkę od wydawnictwa Stonemaier Games w Polsce wydaną przez Phalanx i planszówkę, którą zilustrował nasz rodak Jakub Rozalski. Gra oferuje dość proste i przystępne zasady i zdobywanie przewagi nad terenami. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o miejsce ósme. Teraz sprawdźmy, co znajduje się na kolejnym miejscu, czyli siódmym, i to będzie skrzydlata gra, która również, której również nie mam na półce, bo mi chwilowo odleciała i gdzieś tam służy moim znajomym na ich stołach, a chodzi o grę Na skrzydłach. W Na skrzydłach będziemy karmić ptaki i w przeciwieństwie do rzeczywistości tutaj karmimy kosteczkami. Tak naprawdę mamy kosteczki i różne rodzaje pokarmów, wrzucamy sobie w ten fajny karmnik i w zależności od tego, jakie tam mamy pożywienie, możemy nakarmić różne ptaszki. Ptaszki układamy sobie na naszych planszach w różnych miejscach, tam gdzie one pasują, i korzystamy z bonusów i z możliwości na tych kartach. W ten sposób tak naprawdę zbierając skrzętnie punkty zwycięstwa. Przy okazji możemy się czego, czegoś ciekawego dowiedzieć, jeśli mamy jakieś takie ornitologiczne ciągotki. I Na skrzydłach jest grą, która myślę, że święciła sukcesy, jeśli chodzi o takie rodzinne, familijne gry, więc w ogóle się nie dziwię, że również w waszym rankingu się ona znalazła. Tuż przed połową tego rankingu i waszej listy najpopularniejszych planszówek w listopadzie, czyli miejsce szóste, i tutaj już Może nie do końca mam Wasz wybór, natomiast, natomiast myślę, że może on reprezentować właśnie grę, w którą gracie najczęściej. Ja mam Brassa Lancashire, a Wy gracie w Brassa Birmingham, który tak naprawdę jest, można powiedzieć, rodzajem kontynuacji, nowszą wersją Lancashire. Też mamy podział na dwie epoki, też będziemy budować połączenia, tylko że w przypadku Birmingham pojawiają się nowe rodzaje przedsiębiorstw, mamy jakieś zakłady ceramiczne i pojawia się możliwość wykonania szóstej akcji, gdzie możemy zamienić sobie z ręki karty na takie karty jokerów. Natomiast tak naprawdę wszystko polega na tym samym, czyli skrzętnym zbieraniu sobie punktów, budowaniu połączeń, wiedząc o tym, że era kanałów zamieni się za chwilę w erę kolei. Bardzo elegancka gra, zarówno jeśli chodzi o Brass, Brass Lancashire, jak i Brass Birmingham, więc po raz kolejny podzielam Wasze zainteresowanie tą planszówką i w ogóle się nie dziwię. A teraz zerknę sobie, co jest na miejscu piątym i też, też po tę grę sięgnę, bo ją akurat mam i już nie musi reprezentować ją żadna inna. W tej grze będziemy poniekąd lecieć w kosmos, całkiem niedaleko, bo um, obok Ziemi na czwartą planetę od Słońca i będziemy starali się ją zasiedlać, no po prostu sterraformować. To Wasz właśnie wybór, terraformacja Marsa. Gra, w której będziemy szukać możliwości rozpoczęcia życia na Marsie. Tutaj będziemy musieli spełnić trzy warunki, ponieważ Mars znajduje się trochę dalej od Słońca niż Ziemia, więc jest tam generalnie zimno, a zatem jednym, jedną z rzeczy, które musimy zrobić, to podnieść temperaturę. Kolejna sprawa, która jest nam potrzebna, no to oczywiście tlen, który pozwoli zaistnieć życiu na Marsie. Musimy zwiększyć poziom tlenu do czternastu procent. No i czego nam jeszcze brakuje? Oczywiście wody, w tym wypadku w postaci oceanów. Potrzebujemy ich dziewięć. No i teraz, kiedy spełnimy te trzy warunki, podliczamy punkty, ponieważ gra się kończy, nie będzie tajemnicą dla nikogo z Was, a okazuje się, że gracie w nią często, więc wiecie doskonale, że wygrywa gracz, który ma tych punktów najwięcej, a punkty zdobywa się między innymi przez punkciki na kartach, które żeśmy zagrali, przez umieszczone kafelki na, na naszej mapie, a tam umieszczamy kafle zieleni, miasta, kafle oceanów, przez zdobyte tytuły, nagrody, no i tak właśnie sobie terraformujemy <laughs> Marsa. Przejdźmy więc, moi drodzy, zanim zbliżymy się do podium, do następnego miejsca, waszego następnego wyboru. I to będą zupełnie inne klimaty, chociaż można powiedzieć, że wzbijemy się nieco w przestworza, Nie wiem, czy można tak powiedzieć o fliku. Natomiast rzeczywiście z chmur będziemy strzelać naszymi prorokami po wyspach, bo jesteśmy strasznie znudzonymi bogami. Ja akurat mam wersję angielską Fleek of Fate, natomiast dzięki wydawnictwu Fox Games, jak doskonale wiecie, bo gracie, doczekaliśmy się polskiej wersji językowej tej gry i nazywa się Palec Boży. To jest, to jest bardzo sympatyczna, imprezowa pstrykanka, w której element sprawnościowy ma spore znaczenie. Rozkładamy sobie matę, no i właśnie pstrykamy sobie tymi swoimi prorokami, ustawiamy świątynię i staramy się wypstrykać innych graczy albo gdzieś tam do oceanu, albo poza planszę, tak aby, abyśmy to my zdobyli jak najwięcej punktów. Pstrykać możemy na różne sposoby, bo jak wiecie, w tej grze i będziemy pstrykać gdzieś tam z zamkniętymi oczami, jednym palcem, czy tam małym palcem. Wszystko w zależności od tego, jakie prawo wybierzecie sobie na początku rozgrywki, a zatem wygląda na to, że zbliżamy się do podium. A co na podium? A na podium, moi drodzy, gra, która jest przyjemną, rodzinną, mm, przyjemnym rodzinnym układaniem, czy też budowaniem sobie wioski w krainie Everdell. Jak widzicie, mam i podstawową wersję gry, i dodatki, o których nie tak dawno opowiadałam Wam. Możecie sobie zerknąć na materiał, jak chcecie się dowiedzieć, która, które najlepsze. Natomiast Everdell w tej podstawowej wersji to również jest taka planszówka, która, którą, o której mogę powiedzieć, że jest bardzo przyjemnym, rodzinnym tytułem i święciła, a myślę, że nadal święci, jak się okazuje, skoro trzecie miejsce, sukcesy na stołach polskich graczy. A więc budujecie sobie krainę Everdell, natomiast najpierw musicie zbudować drzewo. Drzewo, na którym umieścicie te swoje zwierzątka, które czekają tam, a, ażeby w odpowiednim momencie pójść, pozyskać surowce, które będą potrzebne do tego, aby wybudować kolejne lokacje, czy też pozyskać nowych mieszkańców do waszej, czy też naszej <laughs> magicznej krainy Everdell. Pięknie zilustrowana, bardzo fajnie, płynnie działająca gra, która, no nie dziwię się, że Wam się podoba, mnie również bardzo się podoba. A więc trzecie miejsce. I teraz już przechodzimy do ścisłej czołówki, czyli drugie i pierwsze. Wyścig do miejsca drugiego, dosłownie wyścig, wygrała gra, która jest tak naprawdę wyścigiem, a którą mam sobie tutaj i tak naprawdę pokażę Wam jedynie wieczko pudełko, bo ona wciąż jest tu na tym stole, bo w nią gram, a właściwie e, zagrywam się, strasznie mi się ona spodobała. Lubię również poszerzać sobie tę wyprawę do uciekającej Last Aurory, czyli lodołamacza, e, dodatkiem Przebudzenie Molocha i mam tutaj pewne Przebudzenie Molocha dla Was. Jeszcze do nagród dorzucę Taki właśnie, takiego właśnie molocha. Możecie wcielić się w niego, czyli założyć sobie taki komin i być molochem do wygrania. Szczegóły będą w opisie. Natomiast powracając do Last Aurory, która jest jedną z najczęściej granych w miesiącu listopadzie przez Was planszówek. No cóż, ścigamy się w mroźnej krainie, trochę brakuje nam tego mrozu i śniegu. Mamy w końcu grudzień i święta zapowiadają się raczej deszczowo, a nie mroźnie. Tutaj natomiast macie śniegu i mrozu aż nadto. A więc um, ścigając się, czy też starając się zdążyć złapać uciekający lodołamacz, który jest ostatnią nadzieją, żeby wydostać się z tego mroźnego piekła, będziemy budować nasz konwój, będziemy atakowani i sami będziemy atakować różnych napotka- różne napotkane bandy, będziemy starali się pozyskiwać nowe osoby do naszego teamu i zarządzać akcjami. Bardzo sympatyczna gra, można powiedzieć wyścigowa, w której, w której równie sympatycznie będziemy właśnie tworzyć zarówno swój deck, jak i swo, swój konwój, rozbudowując go sobie o różne moduły. No to co? Miejsce pierwsze. Emocje sięgają już absolutnie szczytu, zenitu. <laughs> Miejsce pierwsze, moi drodzy, to planszówka, którą, której też właściwie Wam nie pokażę, bo jest również w moim wypadku pożyczona i ktoś tam się męczy z różnymi potwornościami, które ona ze sobą niesie, ale powiedzmy, że niech ten dodatek ją reprezentuje. Chodzi oczywiście o Nemezis. Cóż Adam Kwapiński nam zgotował? No, całkiem ciężki los na pokładzie statku kosmicznego Nemezis, który nie wiadomo dokąd zmierza. Na pewno ym, zacznie się nam psuć, może nawet wybuchną jakieś pożary, ale to jeszcze nic, bo gdzieś tam w korytarzach czy też w ciągach wentylacyjnych czai się to coś, czyli obcy, których prędzej czy później spotkamy. Najlepiej, żeby to nie była królowa w drugiej turze, jak ja miewam w zwyczaju. To jeszcze nie wszystko, moi drodzy, bo jak doskonale wiecie, bo gracie i to najczęściej okazuje się w listopadzie, to jest planszówka, w której musimy się obawiać również innych współgraczy, bo jesteśmy razem na tym statku, ale razem wcale nie oznacza kooperacji, ponieważ mogą nam, nas zdradzić tak naprawdę nasi najbliżsi przyjaciele, ustawiając koordynaty lotu gdzieś, gdzie nie chcemy lecieć lub po prostu nas zabijając. No tak, tak to właśnie jest na Nemezis. I okazuje się, że właśnie ta gra jest Waszą ulubioną. Podzielam jak najbardziej te wybory, jak tylko mam okazję, to również wracam, a teraz, a teraz nie mam za bardzo jak, bo jak mówiłam, pożyczyłam swój egzemplarz, ale jak tylko wróci, to będę rozgrywała z kolejnymi potwornościami. Moi drodzy, znacie już Wasze wybory, jeśli chodzi o miesiąc listopad. Przypominam i zachęcam do tego, abyście oddawali głosy na miesiąc grudzień, ponieważ w grudniu Całkiem możliwe, że powtórzą się niektóre wybory. Zobaczymy, na których miejscach i jakie planszówki wskoczą do Waszej listy i do Waszego kanonu i rankingu ulubionych gier rozgrywanych właśnie w tym miesiącu. Jak mówiłam na początku, przewidziane są w każdym odcinku nagrody. Już Wam mogę zdradzić, że jedną z nagród w miesiącu grudniu będzie planszówka o nazwie Zerywia, dostarczana już w tej chwili wspierającym. Natomiast ktoś z Was będzie mógł ją wygrać, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ przewidziane są również kupony i inne planszówki, a więc śledźcie kanał On Table, bo będę o tym informowała i oczywiście głosujcie na Waszą ulubioną planszówkę grudnia. Tymczasem w listopadzie wygląda to właśnie tak. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu i zapraszam już w tej chwili na kolejny. Do zobaczenia więc. Trzymajcie się ciepło, cześć.